O! Hej! Witam, z tej strony GreyMlin z kolczykami. I dzisiaj będziecie musieli przeżyć moją jakże piękną fryzurę. Topię się! Moje włosy postanowiły, że zrobią coś takiego, bo się topię. I będę musiała umyć dzisiaj głowę najpewniej, ze względu takiego, że się topię. I ogółem się topię. Ale zrobiłam ostatnio e, ankietę na kanale, z której wyszło, że nie chcecie odcinka z samych quizów, który już sobie nagrałam i chciałam zmontować. Nie ma żadnego mojego domownika w domu, co oznacza, że będę drzeć mordę, więc ha! Będziecie dzisiaj się męczyć z osłodą mojego darcia mordy. Robię z siebie postać w internecie, którą na, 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 w prawdziwym życiu nie chcę być, ale to już. Chyba jednak nie jestem sama w domu. Odpuszczę sobie chyba darcia. Czemu ja jem czekoladę, jego czekolady potem mnie zęby bolą? Proszę Państwa, proszę o ciszę. Pierwsza rozprawa. Uwaga. Materiał dowodowy pochodzi z Spotted Białystok. Oddam duży skórzany fotel, stan jak na zdjęciach. Pani Magdalena pisze. Dramat wstydu, bym nie miała oddać taki złom. Na śmietnik to wystaw. Proszę Państwa, jako dinosąd, jako dinosąd oświadczam, że jeśli ktoś chce oddać coś za darmo, to nie oznacza, że musi to być w dobrym stanie, gdyż ta osoba chce się tego pozbyć. Do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego za pośrednictwem poczty amerykańskiej można było przesłać dzieci za wykupienie odpowiedniego znaczka tańszego niż bilet kolejowy. Dacie wiarę, że jakieś dziesięć złotych można było spakować dziecko, nakleić znaczek i wysłać je. Genialne. <laughs> Uwaga, uwaga! Od kiedy osiemset plus jest z podatków? Od zawsze. A skąd, jak nie z podatków? Ktoś z prywatnej kieszeni wkłada? To są pieniądze unijne. Jak już coś, poczytaj sobie skąd są. osiemset plus jest z podatków. Jeśli pani by powiedziała, że to są pieniądze unijne, to uwaga, proszę pani, pieniądze unijne również są z podatków, bo my płacimy podatki do państwa, ale w Unii Europejskiej państwa płacą podatki do Unii Europejskiej. I te pieniądze, czy są od nas z kraju, czy są z Unii Europejskiej, to i tak są za podatki prywatnych ludzi. A czy wy wiecie, że ja nagrywam to podczas burzy i przed chwilą właśnie pieprznął mi jakiś piorun za domem? Znaczy za domem, przed domem tak naprawdę. Ja jestem skierowana w stronę na za dom, a tam jest przed domem. A tu jest obok, obok domu. E. Ej, skoro jestem już w bezrękawniku, to mogę się flexować. Lex. Pofleksowałam się, dziękuję. Nie wypowiadam się na temat tego postu, bo nie jestem w stanie go rozczytać. Co? Czego dusza pragnie?
P O F zero sześć zero osiem mojego własnego dziecio zero siedem.
Yy, brother, yy.
Możesz przestać. Co mi się odłącza i podłącza cały czas? Kochałam Let's Play z Minecrafta i kochałam tą erę, kiedy wszyscy grali w Minecrafta i ten Minecraft był contentem typu Ferajna, kwadratowa masakra albo Rezi. Ale tego już nie ma. Szkoda. E, wracajmy do odcinka, to jest bardziej przejmujący dla mnie. Pierwszego syna urodziłam, gdy miałam siedemnaście lat. Na początku było mi bardzo trudno, ale jakoś dałam radę. Teraz mam łącznie czworo dzieci. Syn już jest pełnoletni i zawsze pomagał mi przy pozostałej trójce. A teraz bez żadnego wyjaśnienia wynajął sobie mieszkanie i się wyprowadził. Zachował się nieodpowiedzialnie, zostałam sama ze wszystkimi obowiązkami. I czy ten syn zachował się aż tak nieodpowiedzialnie, że wyniósł się z domu, mając własne pieniądze, utrzymując się aktualnie samemu w tym mieszkaniu i nie powiedział nic i matka, że jak on tak mógł? A taki dobry chłopak był. Dzień dobry, mówi na korytarzu. Szkoła jest przechowywalnią dzieci, żeby rodzice mogli pracować, a to, to, to nie jest tak, że szkoła jest po to, żeby się w niej uczyć? Może ja źle myślę, może ja źle interpretuję. Nie. Szkoły powinny być czynne w wakacje i nie na zasadzie półkolonie od siódmej rano, może nawet wcześniej do siedemnastej, może nawet dłużej. Tak, bo to jest marzenie każdego młodego człowieka, który męczy się chodząc przez dziesięć miesięcy do szkoły, dlatego że nasza podstawa programowa jest mega wypchana i chodzi do szkoły dwa miesiące w wakacje, tylko po to, żeby tam siedzieć i nic nie robić. Bro, excuse me? Ja chcę w końcu się wyspać, a nie wstawać codziennie o piątej rano, żeby być na ósmą do szkoły. Bo ja nie widzę. Ja chcę, żeby on wyostrzył. Eee, będę biała po prostu. I <laughs> Zenon się zdenerwował i flejtuchy, prostaki i ego zabierają psa na plażę. Czy wy, czy wy, czy widzieliście kiedykolwiek, by kogoś ego wyprowadzało psa na plażę? <laughs> Po prostu normalne dzieci bawiąc się w piasku miały kontakt z gównem waszych pupili. Jak wy tak, jak wy tak możecie?
Wy wszyscy, wy całe ego, jak wy tak możecie chodzić na plażę z psami? Nie! Wy wszyscy ego jesteście źli. Dobra, ktoś mu odpisał. Jakiś chyba normalny człowiek. Zobaczmy, jak nie, to będzie jeszcze lepiej. Fabian nam pisze. Mój pies jest czystszy niż niektóre dzieci, także takie komentarze niech pan zostawi dla siebie, panie Zenonie. Bez gówien naszych pupili nie jest pan nawet świadomy, ile syfu i zarazków jest w piachu. Cieplutko pozdrawiam. Ziomek, pełna kulturka. <laughs> Zenon odpisał. Fabian, w związku z powyższą wypowiedzią stwierdzam, przecinek, ale agresywny przecinek, że jest pan uciążliwym odszczepieńcem kulturowego i cywilizowanego człowieka. Kropka. Kropka. Zenon to jest ten typ człowieka, że co mu nie napiszecie, to on i tak was disuje. Wszystko. On jest jak Marcin Mazur odpowiadający na komentarze.